Wiecie, tak, kiedy tutaj też było to czytane na temat tego, co tutaj nasz brat Jakub mówił, w sumie do, do każdego z nas. Wiecie, tak sobie pomyślałem też o tych wcześniejszych wersetach, też yy, od dwunastego wersetu. Właśnie szczęśliwy mąż, który wytrwa w próbie, bo gdy wytrzyma próbę, weźmie wieniec żywota obiecany przez Boga tym, którzy go miłują. Wiecie, widzimy tutaj nasz brat e, Jakub później zmierza właśnie do tych, e, do tych słów, do tego właśnie, e, moim zdaniem takiego też dzisiaj takiej tendencji, bo wielu ludzi dzisiaj błądzi. Ale widać tutaj e, jakby taką wielką bitwę w tym, w tym temacie, bo gdy wytrzyma próbę i szczęśliwy mąż, który wytrwa, to nie jest zaznaczone, że tak sobie po prostu przejdzie, ale który wytrwa, czyli to jest powiązane też z jakimś e, doświadczeniem, z jakimś, z jakimś wysiłkiem przede wszystkim. Bo gdy wytrzyma tą próbę, weźmie wieniec żywota obiecany przez Boga tym, którzy go miłują. Czyli wygra i Bóg pomoże mu e, przejść przez to. I dalej, dalej czytamy, niechaj nigdy wystawiony jest na pokusę, nie mówi przez Boga jestem kuszony. Bóg bowiem nie jest podatny na pokusy do złego, ani sam nikogo nie kusi. Lecz każdy bywa kuszony przez własne pożądliwości, które go pociągają i nęcą. Widzimy tutaj tak wyraźnie, jest pokazana właśnie ta bitwa. Ta bitwa, że wróg będzie szukał i szukał zawsze miejsca, gdzie będzie mógł się wcisnąć, gdzie przez jakąś rzecz, jakąś sprawę yy, będzie mógł dostać się do dziecka Bożego. Ale i tutaj tak te ważne słowa, lecz każdy bywa kuszony przez własne pożądliwości, które go pociągają i nęcą. I wiecie, widzimy tutaj yy, brat yy, nasz Jakub yy, pokazuje, że to nie jest tak, że zawsze wróg będzie używał tej samej rzeczy. Każdy z nas yy, ma miał z czymś problem, gdzieś w którymś punkcie jest słabszy i wróg właśnie patrząc na to i widząc to, on nie będzie uderzał w te silne strony, on będzie zawsze próbował właśnie uderzać w te strony, które, które nie są do końca jeszcze ochronione. Dlatego tym bardziej właśnie ja i ty musimy trzymać się Jezusa Chrystusa, bo jeżeli nie będziemy trzymać się Jezusa Chrystusa, to wróg nas zwiedzie. I widzimy, co tutaj dalej jest napisane. Potem, gdy pożądliwość pocznie, rodzi grzech, a gdy grzech dojrzeje, rodzi śmierć. A co to jest śmierć? To jest oddalenie od Boga, to jest odsunięcie od Boga i wrogowi najbardziej zależy na tym, żeby właśnie nas wprowadzić w grzech, a następnie po tym oddzielić nas od Boga.
I dlatego tutaj myślę też, brat nasz Jakub mówi, dlatego nie błądźcie, bracia, nie błądźcie, nie dajcie się zwieść dla wroga, że, że jeśli udało mu się wprowadzić w was w pożądliwość, następnie wprowadzić was w grzech, to nie możecie pozostać w takim stanie. Nie możecie błądzić, że Bóg się na to zgodzi. Bo to oznacza, że jeżeli dzisiaj człowiek y, y, żyje w grzechu, to znaczy, że nie wytrzymał próby, nie wytrwał. Dlatego wtedy jedyna, jedyna szansa, jedyna nadzieja dla nas to jest wołać do Jezusa Chrystusa, wołać, żeby nas ratował, żeby nam pomógł w tym, żebyśmy mogli wygrać, żebyśmy mieli siłę do tego, żeby właśnie wytrzymać próbę, bo Jezus Chrystus chce, żebyśmy byli właśnie mocnymi, żebyśmy byli tymi, którzy szczęśliwymi mężami, którzy, którzy wytrzymają próbę, którzy, którzy weź, wezmą ten wieniec żywota. Dlatego tutaj tak wielka bitwa się toczy, bo dzisiaj wielu wróg właśnie pociągnął, pociągnął w to, że wciągnął ich w grzech, wciągnął ich w grzech już, czyli na początku zasiał pożądliwością, ta pożądliwość ich, jakaś pożądliwość zaczęła rosnąć coraz bardziej. Później ci ludzie zostali wprowadzeni w grzech. I co się później stało? Później za wszelką cenę wróg próbuje udowodnić albo wprowadzić, oszukać człowieka, że człowiek może pozostać w grzechu i dalej idzie na spotkanie z Bogiem. Tutaj nasz brat Jakub mówi wyraźnie o tym. Nie błądźcie, umiłowani bracia moi, nie błądźcie, nie, nie idźcie w tym kierunku, gdzie nawet idzie wielu, nie idźcie w tym kierunku, ale zdajcie sobie sprawę z tego, że Bóg jest cały czas taki sam. Tak jak dał swego syna i wiecie, nieraz po ludziach, po nas to można się spodziewać. Raz jest dzień taki, niektórzy gdzieś tutaj wróg gdzieś podejdzie, jest jeszcze inny, ale u Boga nie ma czegoś takiego. Bóg tak jak rozpoczął dzieło w Jezusie Chrystusie, tak je chce dokończyć i u niego nie ma żadnego zaćmienia, nawet nie ma chwilowego zaćmienia, nie ma jakiegoś przymroku, nie ma czegoś, co by mogło doprowadzić właśnie do tego, że, że, że Bóg zmienił zdanie. Nie, On ma cały czas takie samo zdanie. Wiecie, tak sobie pomyślałem też o tym drugim liście do Tymoteusza, może otwórzmy. I tutaj w drugim liście naszego brata Pawła do Tymoteusza, w drugim rozdziale chciałbym przeczytać. I tutaj drugi rozdział od jedenastego wersetu. Prawdziwa to mowa, jeśli bowiem z Nim umarliśmy, z Nim też żyć będziemy. Jeśli z Nim wytrwamy, z Nim też królować będziemy. Jeśli się Go zaprzemy i On się nas zaprze. Jeśli my nie dochowujemy wiary, On pozostaje wierny, albowiem samego siebie zaprzeć się nie może. Tutaj nasz brat pisze dokładnie takie same słowo, że jeśli my nie, wy, nie, wy, nie jeśli z Nim wytrwamy, z Nim też królować będziemy. Jeśli się Go zaprzemy i On się nas zaprze.
Eee, I tutaj, tutaj, jeśli my nie dochowujemy wiary, On pozostaje wierny, albowiem samego siebie zaprzeć się nie może. Boży sąd zostanie taki sam dla człowieka i dla grzechu. Jeśli się nie upamięta, nie da się zbawić dla Jezusa Chrystusa. Bóg się nie zmienił, On się nigdy nie zmienił. On dał swego Syna Jezusa Chrystusa po to, żebyśmy, po to, żebyśmy mogli zostać uwolnieni, żebyśmy mogli zostać wypuszczeni z niewoli. Dlatego tak wielka bitwa, ja myślę, dzisiaj się toczy. Ona się toczy już, widać, już, już Jakub o tym wspominał właśnie, że wielu ludzi zaczęło błądzić. Dlaczego zaczęli błądzić? Dlatego, że diabłu udało się im wmówić, że mogą pozostać w tym grzechu, mogą pozostać w tych pożądliwościach i dalej idą na spotkanie z Bogiem. Dlatego tak bardzo potrzebujemy Jezusa Chrystusa, bo jeżeli Jezus Chrystus nie, nie przeprowadzi mnie i ciebie, jeśli u Niego nie będziemy szukać pomocy, to na pewno wróg zmiecie po prostu każdego, który nie, nie położy swojej nadziei w Jezusie Chrystusie. A Bóg się nie zmieni. Bóg się nie zmieni. Jeśli my nie dochowamy wiary, jeśli nie będziemy, nie wytrwamy w Jezusie Chrystusie, jeśli nie pozwolimy Mu pracować w życiu, to Bóg nie zmieni swojego zdania. On już wydał wyrok na ten, na ten świat, jeśli ktoś nie będzie w Chrystusie. Jeżeli ktoś nie uwielbi Jego Syna Jezusa Chrystusa, nie odda Mu swego życia, to nie ma nadziei dla takiego człowieka. Dlatego je, tak ważne jest właśnie, żebym ja i ty, żebyśmy się trzymali Jezusa Chrystusa, żeby nie puszczać Go, aby nie dać sobie wmówić po prostu dla wroga, że można pozostać w jakichś pożądliwościach, w jakichś tych swoich rzeczach, grzechach, które jeszcze na początku, gdyby, gdyby wystąpiły w życiu chrześcijańskim, to człowiek od razu by uciekł, od razu by na twarzy leżał i od razu by wołał Jezusa Chrystusa, że mu pomógł. A dzisiaj wróg już próbuje wmówić, że to nie jest taki problem, że da się z tym jakoś żyć. Nie, nie da się żyć. My mamy naszego Pana Jezusa Chrystusa właśnie, mamy do Niego teraz czas, żeby wołać, żeby, żeby walczyć, żeby pomógł. Bo tak naprawdę każdy z nas gdzieś jest punkt, w którym wróg ma dostęp. I w tym momencie, jeśli człowiek nie trwa w Jezusie Chrystusie, to on ma wtedy dostęp. A jeśli trwa w Jezusie Chrystusie, to nie ma szans. To nie ma szans. Dlatego dzięki Bogu za to, że mamy Jezusa Chrystusa, ale cały czas trzeba właśnie mieć na uwadze, że Bóg się nie zmienił. On się nie zmienia. Tak jak wydał swój wyrok na ten świat, tak też ten wyrok będzie do ostatniego dnia i jak Pan nasz przyjdzie tutaj na, na sąd, na tą ziemię, to dokładnie według tego, co Bóg powiedział, tak też się stanie. Dlatego ważnym jest należeć do Jezusa Chrystusa. Jeszcze chciał, chciałem też przeczytać z listu do Filipian.
To jest list naszego brata Pawła do Filipian, pierwszy, pierwszy rozdział, szósty werset. Mając tę pewność, że ten, który rozpoczął w nas dobre dzieło, będzie je też pełnił aż do dnia Chrystusa Jezusa. Widzimy tutaj, mając tę pewność, tę pewność, że ten, który rozpoczął, u niego nie ma zaćmienia, u niego nie ma jakiegoś wycofania się z tego, co on rozpoczął. Dlatego tylko wytrwać, ja i ty wytrwać w Jezusie Chrystusie, trwać w Nim do końca. Bóg nie zmienił swojego zdania i tak samo jak powiedział, że ja cię zbawię, ja cię uratuję, tylko trwaj we mnie, trwaj we mnie, trwaj w Jezusie Chrystusie. Jeśli ja i ty będziemy trwali w Jezusie Chrystusie, to ten, który rozpoczął w nas dobre dzieło, będzie je też pełnił aż do dnia Chrystusa Jezusa. U niego nie ma chwilowego zaćmienia. Tak samo to działa właśnie w temacie tego, że Bóg nigdy nie, nie powie, że człowiek może żyć w grzechu i on zostanie przyjęty do, do nieba, zostanie przyjęty. Nie ma takiej opcji. Ale też z drugiej strony, jeśli ja i ty będziemy trwali w Jezusie Chrystusie, to też nie ma opcji, żeby Bóg wycofał się z pracy nad, nad nami, z tego, żeby czynić nas na obraz swego Syna Jezusa Chrystusa. Dlatego tutaj nasz brat Paweł mówi właśnie w ten sam sposób. Dlaczego? On ma, miał tą pewność, bo ta pewność była oparta na Bogu. On wiedział doskonale, że Bóg, tak jak powiedział swoje słowa przez swego Syna Jezusa Chrystusa, tak nie zmienił, nie zmieni swojego zdania. Nie ma takiej opcji. Dlatego chwała Bogu za Jezusa Chrystusa, chwała Bogu za to, że Bóg nie zmieni swojego zdania, ale z drugiej strony ja i ty musimy trzymać się naszego Pana. Tylko On może zachować mnie i ciebie pośród tego świata, tego złego świata i pośród tych wielu pożądliwości, to co też i tych, tego całego wachlarzu, to co też tutaj brat Dareczek mówił, mówił, tego jest dzisiaj dużo więcej, ale z drugiej strony masz, mamy naszego Pana Jezusa Chrystusa. Pan nam daje jeszcze więcej właśnie siły do tego, żeby znosić te wszystkie mm, pociski wroga, żeby trwać, żeby móc, móc właśnie ostać się. I tak jak jeszcze przypomnę te słowa i wspomnę o tych, o tych słowach. Szczęśliwy mąż, który wytrwa w próbie, bo gdy wytrzyma próbę. Ja i ty tylko i wyłącznie e, możemy wytrzymać próbę, jeśli będziemy trwać w Jezusie Chrystusie. Każde moje opuszczenie, twoje opuszczenie Jezusa Chrystusa od razu wystawia mnie i ciebie na pociski wroga, na to, że właśnie On może użyć tych starych rzeczy, żeby nas pociągnąć. I według dokładnie tego, co jest tutaj napisane. Na początku jest to pożądliwość, wydaje się, że taka jakaś tam sobie niewinna. Ona zaczyna rosnąć, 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 później, później przeradza się w grzech, a później już dalej wróg będzie za wszelką cenę pracował, żeby ci wmówić, że to nie jest takie ważne, to nie jest takie ważne, bo że uda mu się wmówić, tak jak wielu dzisiaj, dlatego właśnie te słowa zostały użyte, nie błądźcie, umiłowani bracia moi, tak jak wielu błądzi, błądziło i dzisiaj błądzi, nie błądźcie, nie dajcie sobie tego wmówić. Dokładnie yy, yy, Bóg wydał wyrok na grzech. Z grzechem Bóg jest święty, nie, nie ma nic wspólnego z grzechem.
Dlatego Jezus Chrystus przyszedł na tą ziemię, żeby uratować mnie i ciebie. Dlatego niech Pan pomoże dla mnie i dla ciebie, bracie i siostro, żeby właśnie trzymać się Jezusa Chrystusa, żeby nie puścić się Go, ale żeby, żeby dawać Mu się zbawiać. Bo tylko On może uratować mnie i ciebie od tych wszelkich przeciwności, od tych wszelkich zasadzek diabła i zachować nas przede wszystkim na tej ziemi jako tych, którzy wytrwają w próbie i którzy są w stanie wytrzymać próbę, żeby wziąć wieniec żywota. Chwała Bogu za Jezusa Chrystusa. Amen.